Hej, cześć, siemano, z tej strony ja Tofirex. Dzisiaj sobie zagramy w Don't Starve'a. A niestety to jest wersja konsolowa. Jak na razie, bo mam wersję z Xboxa, a, a nie ze Steama, a więc niestety musimy na razie przeboleć ten średnie tłumaczenie, co będzie. A za niedługo będzie wersja Steamowa, więc będzie lepiej. Ale na razie musimy przeboleć tą, sobie trochę pogramy, zrobimy pewnie jeden albo dwa sezony, nie wiem, jak szybko zdechnę. Znając mnie, będzie szybko, tu nic nie zmieniamy. Włączamy sobie uh, Reign of Giants, coś takiego. Bo ten dodatek jest naprawdę w porządku. Dodaje przynajmniej coś ciekawszego do tej gry. Samą podstawkę to dam. No, zgaduję, że przeżyjemy trochę. Chyba nie wywalimy się w pierwszych pięciu dniach. Chyba. Niestety musimy zagrać Wilsonem, bo tylko to mam. Ale Wilson też, też jest spoko. No to lecimy. Dobra, pierwsze co to kwiatki, żeby mieć dwanaście tego. dwanaście i zrobić wianek. Sobie trochę oddalę. O, boróweczki. No to to już pomoże. O, jeszcze marchewki, kozak. Co za resp. Dobra, ale główny cel to będą kwiatki. Żeby je zebrać. Szybko zrobić wianek, żeby psycha nie siadła. Bo poprzednio dożyłem tylko pięć dni, bo psycha mi siadła. No nic. Liczę, że teraz nie popełnię tego błędu. Bo dużo przechodziłem obok tych takich kwiatków złych i zbierałem jakichś niepotrzebnych rzeczy, które mi to zabierały, no i sobie wskakiwałem do tych dziur, co przenoszą, a one zabierają psychę, no i dead. Teraz wiem, jak to działa, bo przedtem mi tak nie zjechała, a myślałem, że to prawie nic nie daje, a tu zgon przez to. Ogólnie sorry za jakość mikrofonu, bo może być o wiele głośniejszy i... Co on robi? O wiele głośniejszy taki, no inny głos, no bo akurat teraz mam ze słuchawek, a nie mam tego mojego zewnętrznego. Co za śmieć. Przez co wiem, że to jest inna jakość. Niby jest głośniejszy, ale jednak tamten fajniej był. A co ja chciałem? A, dobra. Nie, bo już myślałem, że zebrałem, a coś tu nie mam. A tu nie, dobra, jest git. Nie ugryzie mnie, jak to zabiera? Nie.
A zapomniałem, że muszę się zatrzymać. O, Quick. A, tego już nie muszę zbierać. Co tam, Quick? Po co podchodzisz? Dobra, to będzie do rozpałki. Ach, ten krzyk tego królika. Nie wiem, czym oni go nagrali. A jakie w ogóle te fajne fale są. Nie wiem, ile nam się uda zrobić tych dni w jednym odcinku. Liczę, że z dwa. Chyba dwa będą optymalne, bo trzy to nie wiem, czy nie byłoby za długo. A też godzinnych nie chcę robić. Takie około pół godziny. Czy tam dwadzieścia minut. Nie spróbuję tą serię może doprowadzić do jakichś trzech sezonów, czterech. O nie, tu nie idziemy. A i ogólnie zapraszam na mojego Twitcha. Link podam w opisie. A jak coś, to na YouTube będę informował, kiedy będą się działy live'y, bo chwilowo trochę czasu nie mam. Nie miałem, a teraz powoli zacznie mi się czas robić, to można będzie jakiegoś tego streamka walnąć wieczorkiem. Dobra, lecimy. O, kill off. Trochę kamienia sobie zebrać się przyda. A to nitro to na razie wezmę, ale później to wywalę. A nie wiem, do czego bym mógł to użyć. W sumie nawet chyba tego nie używałem. A nie, raz coś z tego robiłem, tylko nie pamiętam co. Dobra, głód atakuje. Dobra, mamy jeszcze czasu, bo wieczór nie jest za krótki. Tylko ta noc taka będzie dość długawa, ale... Bo na tym, na Don't Starve Together to tu jest chyba jeden pasek albo dwa. Sobie właśnie dużo grałem w tego Don't Starve Together, ale jednak ten single jest trochę ciekawszy. Przez tego właśnie e, D L C-ka. Ice and Giant czy coś takiego. Nie pamiętam już nawet, jak to się nazywało.
Dobra, kruki. Czy ja coś ominąłem? A, nie tu. Mapa, tylko tu. Chyba nie. Tak zerkam, czy gdzieś złota nie było, tylko na szybko. Może się zbierze trochę trawki. A, to jest ten. Ta czapka, ale na razie nie. Czy kapelusz, nie czapka. Dobra, jeszcze mamy trochę czasu. O, kret. To stąd zwiewam. No i tak nie ma przejścia. Dobra, wszystko się zbierze. I teraz grzybki, może nie teraz. Dobra, jeszcze sianko zbierzemy, może dolecimy do borówek. E, nalajcie. A do tych drugich osiedlimy się przy tym, przy tej trawie. Chłopie, zwiewaj stąd. Dobra. Zdążę, zdążę? Chyba zdążę. E, nalajcie. Teraz pozbieramy, jak i tak jest noc. Zaraz pogotujemy rzeczy. No, no i gitara. Dobra, gotuję sobie z sześć, albo nawet więcej. osiem, reszta niech będzie tu. Nasionka. Jeszcze jedno, dobra. Albo już dobra, usmażę. Najwyżej się zje. Marchewki na razie zostawię, może się będzie króliki bejtować na nie. To się da ugotować, uuu. Chciałem to tylko wrzucić, ale spoko. Ługa buga przy ognisku. Dobra, co my na razie możemy? To nie. Parasolka w sumie by się przydała. Sześć kwiatków, ok. O, drzewko wyrosło. Było słychać. No jak tak patrzę, jeden dzień, około dziewięć minut, a więc e, dwa na jeden odcinek to będzie gitara. No w sumie trzydziestominutowe to nie wiem. Chyba się średnio opłaca.
No już, pożera tego flinta. Jak to jest po polsku krzemień. O. No, no to pozbieramy te borówki. Nie, porzeczki. Zaraz na polski to porzeczki. A co to za ścieżka? Wow. Dobra, psycha rośnie. A, nasionka wezmę. Ile to daje? A, ledwo co, ale podtrzyma. Po cztery. A, tutaj ule. Liczę, że nie ma tych takich bojowych. U, a co to za biom? A, właśnie. O, z tym kotem. Chodź tu, kot. Kotoszopie. Masz nawet dwa, a masz trzy. Nie wiem, co robił Kotoszop, ale... A, bo on coś tam wypluwał jakieś rzeczy od czasu do czasu. Jak się go oswoi. O. Dzięki, Kotoszopie. Dobra, się zetnie. Drzewko. O, Kotoszop sobie poluje. Dobra, chodź, żeby było parzyście, to ci dam jeszcze jeden patyk. Masz. I chodź. A jest i świnka. Na razie olejemy. Dobra, psycha no. Max. Kotoszop powoli idzie. Że patyki sobie zbiorę przy okazji. Jak już są. Tylko te kwiatki by się przydały. Jeszcze trzy. O, jest. Są i dwa kwiatki, berry. O nie, to jest ten zły. O, poprzednio to podnosiłem cały czas i o, psycha padła. A to też jest ten zły, ja tu nie podchodzę do nich. Chodź, kot.
Dobra, survival i żeby już to mieć. Bo poprzednio tak mi rzeczy przemakały, że to była masakra. No, dzięki za szyszkę, normalnie mega. Myślałem, że to bierze. Co ty kocie? A, już mnie olał. Nie wiem, czy idzie za mną? Nie idzie. I koniec mapy. O, te, te. Można sobie kamienia pozbierać. Się przyda na późniejszą bazę. O, marcheweczka też. Żeby nam żarełka nie brakowało. O, dzięki za patyki. Albo nie, na razie kwiatki, nie? Idzie ten Photoshop? Idzie. Dobra, zetniemy jeszcze drzewo. Żeby tak do dwudziestu zrobić, próbować przynajmniej. Spoko, Wilson, jeszcze dużo czasu. Ten to już się cyka, że ciemno zaraz będzie. A tu nie. Dobra, patyki się zbierze. O, nie zebrałem. Stale za szybko to puszczam. Ty, kocie, nie śpi. Budź się, jeszcze nie idziemy spać. Jadą świry. Dobra, dzida stąd. Albo jeszcze patyki zbiorę. Psycha w dół, bo już ciemno jest. Nie, koto shop idzie? A jak nie idzie, to git. Się przeżyje bez niego. Dobra, teraz tych pszczół nie spotkać, takich co gryzą. O, widzę, że ich nie ma. To gitara. Może tu chwilę przeczekam, pozbieram rzeczy. Już niech będzie. Sobie postakuję. O, więcej marchewek. Aj, znowu. Za szybko. No, może się zrobiłoby jakiegoś streama z tego, z Don't Starve'a. Kurczę, może w niedzielę jakiegoś streamka możemy puścić w sumie. Tylko jeszcze nie wiem z czego. Może jakiś Payday. Albo coś z Paradoksu, jakaś gierka.
Dobra, zaraz będzie noc. To może tu ognicho. Się dorzuci raz i gitara. Specjalnie dorzuciłem, żeby mieć większy obszar do zlutowania. O, tu psycha leci, grubo. A, sobie te berisy przygotuję. Dobra, kwiatki na razie wrzucę. Dobra, się zasadzi, żeby nie było. Dobra, jeszcze to. Bo chyba coś tam był, jakiś potwór, że jak za dużo zetniesz, a nie posadzisz, to się pojawia. Taki drzewołak. Żeby go nie było, to posadzę. A, tak się gotowało, dobra. Już zapomniałem. Dobra, gitara. Hmm, albo zrobić ten trzeci. A nie, dobra, będziemy po dwa odcinki, a więc bardzo dziękuję za oglądanie. Zapraszam na streama, lajkujcie, subskrybujcie. Na razie.